Niskie bezrobocie, rynek pracownika, czy to oznacza, że nie musimy się troszczyć o swoje miejsce pracy? Otóż nie, bo rynek pracy nieustannie się zmienia i na te zmiany warto być gotowym. Jak to zrobić i na co się przygotować, podpowiadamy w nowym cyklu Kierunek Praca. Są otwarci, twórczy, szybko reagują na zmiany, ale też bardzo cenią balans w życiu. To cechy najmłodszego pokolenia na rynku pracy, pokolenia Z.
Moje pokolenie jakby jest bardziej wolne w tym wszystkim, że jakby nie wiąże się z jedną pracą na stałe i ta praca często się zmienia.
Maja Zakrzewska wybrała własną działalność i jako pracodawca wie, że niełatwo jest to pokolenie zatrudniać. A na tym rynku pokoleń jest więcej, przynajmniej 4.
Ta różnica zaczyna być coraz bardziej wyrazista.
I choć oczekiwania i stosunek do pracy różny, to wszystkie 4 można dobrze wykorzystać.
Okazuje się, że kluczową kompetencją to jest wzajemne taka ciekawość i słuchanie siebie. Czyli ja, żeby dopasować pewne środowisko pracy, żeby było ono angażujące, żeby była i możliwość realizowania tych celów biznesowych, ale też takiego samorozwoju, to ja muszę trochę posłuchać.
Rynek pracy to dziś także różnorodność kulturowa, bo w Kujawsko-Pomorskim pracuje coraz więcej obcokrajowców.
Świetnie, bo mam jedną klientkę do zapisania akurat. Trzeba uzgodnić z Mariną, żeby po prostu do niej zapisać. Tak.
Zastępują nas w pracach, w których brakuje specjalistów, ale i oni mają swoje ambicje i oczekiwania. Inna Kaczenko te ambicje spełniła. Dziś prowadzi własny biznes i pracuje jako pielęgniarka.
Drzwi wszędzie otwarte, tylko trzeba być do tego przyjaznym.
Zresztą to jeden z najbardziej deficytowych zawodów na rynku. Brakuje także nauczycieli, ale i spawaczy, ślusarzy czy magazynierów. Kujawsko-pomorski rynek dobrze opiera się zawirowaniom.
On też nie ma takich wyraźnych, jak w niektórych województwach, na przykład na Śląsku, branż, które dominują, które właściwie są takie główne, wiodące. I w ostatnich latach można powiedzieć, że też ta sytuacja się poprawia.
Poprawia się, ale też niezwykle szybko się zmienia.
W związku z nowymi technologiami, które się pojawiają, sztuczną inteligencją, automatyzacją, no jakby szereg stanowisk pracy zmienia się, tak? Zmieniają się kompetencje, które są poszukiwane przez pracodawców, zmieniają się potrzeby.
Czy sztuczna inteligencja wyeliminuje nas z rynku pracy? Odpowiada Łukasz Ozimek, entuzjasta nowoczesnych rozwiązań, dyrektor operacyjny przedsiębiorstwa zarządzającego danymi. Kogo zastąpi, a kogo nigdy nie zastąpi na rynku pracy sztuczna inteligencja?
To jest bardzo dobre pytanie, ale musimy spojrzeć na to bardzo szeroko, dlatego że dzisiaj jesteśmy w dobie sztucznej inteligencji. Wydaje mi się, że powinniśmy ją porównać do internetu, który kiedyś wszedł, pojawił się w naszym życiu i pozostał. I tak samo będzie z sztuczną inteligencją. Patrzmy na to bardzo szeroko. Na pewno wzbogaci i przyspieszy naszą produktywność w niektórych obszarach i nie możemy porównywać jej jakby jednocześnie do wszystkich zawodów. W niektórych branżach będzie bardzo istotnym narzędziem wspierającym bieżące procesy, a w niektórych zawodach prawdopodobnie nawet nigdy jej nie wykorzystamy.
Albo wykorzystamy w tak małym stopniu, że warto na przykład inwestować w te zawody, jeśli nie chcemy, żeby sztuczna inteligencja wchodziła w to nasze zawodowe życie?
Ja myślę, że powinniśmy patrzeć na to w ten sposób. To jest bardzo dobre narzędzie wykorzystywane w obszarze detekcji. Wyobraźmy sobie osobę, która musi analizować setki arkuszy w Excelu, cyfr, danych i tak dalej. Zajmuje to wiele, wiele godzin, a nawet dni, czasem tygodni. Poprzez wykorzystanie sztucznej inteligencji jesteśmy w stanie przyspieszyć ten proces, a wyniki tej analizy otrzymać dosłownie w kilka minut, a czasem kilka sekund. Więc w tym zawodzie na pewno nam to przyspieszy. Jeśli spojrzymy szerzej, popatrzymy na medycynę, ochronę zdrowia, to co nas bardzo interesuje, kiedy musimy patrzeć na przykład na zdjęcia, czy to złamań, czy to jakichś zmian skórnych i tak dalej, i tak dalej. Zazwyczaj to robią to lekarze na bazie swojego doświadczenia, spojrzenia, wiedzy i tak dalej, i tak dalej. Ale z drugiej strony, jeśli stworzymy bazę setek tysięcy zdjęć, zaczniemy je porównywać, wykorzystamy do tego sztuczną inteligencję, nagle w bardzo szybkim czasie otrzymamy odpowiedź z jakimś prawdopodobieństwem, czy ta zmiana jest złośliwa, czy nie jest złośliwa.
Ale czy to oznacza, że tego lekarza za chwilę nie będziemy potrzebowali?
Absolutnie nie. Nigdy doświadczenie, spojrzenie, pewna intuicja nie zastąpi tego, co robią maszyny. Na sztuczną inteligencję musimy spojrzeć w ten sposób, że to jest pewien zbiór danych, które wkładamy na wejściu i na wyjściu otrzymujemy pewną analizę informacji, z którą dalej musimy pracować. I to właśnie to doświadczenie, czy to lekarza, czy innego specjalisty w zakresie swojej wiedzy i wielu lat pracy w zawodzie pozwala podjąć dalsze, strategiczne, czasem bardzo ważne decyzje.
Takie spojrzenie mówi nam o tym, nie bójmy się, bądźmy otwarci, to można dobrze wykorzystać, to można się wspomóc na rynku pracy. To czego my się boimy?
Myślę, że to zawsze jest tak, że jeśli jest jakieś nowum, to się tego boimy. Jeśli spojrzymy historycznie, pojawiła się elektryczność, patrzyliśmy na to z jakimś zdziwieniem i niedowierzaniem, że to jest coś złego, bo byliśmy przyzwyczajeni do jakby funkcjonowania przy świetle świec. To się zmieniło. Mieliśmy wcześniej parę, która napędzała nasze maszyny, urządzenia i tak dalej, i tak dalej. Więc ta zmiana, ta ewolucja jest naturalnym Czynnikiem, procesem, który nam towarzyszy. Oczywiście dynamika tych zmian bardzo mocno przyspiesza. Kiedyś coś, co w ciągu 20-30 lat powstawało, jakaś główna zmiana technologiczna, dzisiaj mamy informację praktycznie każdego roku, że odkrywamy nowe właściwości pewnych materiałów, tworzymy nowe rzeczy, tworzymy nową technologię, która nam towarzyszy i zmienia i wpływa na sposób naszego funkcjonowania codziennego. Oczywiście jak ją wykorzystamy i co z nią zrobimy, zależy tylko od nas.
Strach ma wielkie oczy, a na zmiany trzeba być po prostu przygotowanym. Nie ma nic lepszego niż nauka, najlepiej przez całe życie. Kluczem jest też wybór zawodu. Czy szewc może chodzić bez butów? Nie, jeśli tak jak Kamil Kulik ten ginący zawód dostosuje do dzisiejszych potrzeb.
Do szewca może ludzie chodzili, ale nie wiedzieli, że można odnowić buta, tą wizualną część.
I tak wziął sprawy w swoje ręce. Szewską pasję zamienił w pasję do renowacji obuwia. Nauczył się zawodu od podstaw i dziś jest wziętym renowatorem, ale wciąż otwartym na nowości w swojej branży. Krajowy Fundusz Szkoleniowy oto sposób na zdobywanie nowych kwalifikacji i zdobywanie pieniędzy na naukę.